Rządowa Agencja Rolnicza nie reklamowała się w mediach rolniczych. Niemcy budują ogromną fabrykę owadów. Siekierski o umowie Mercosur. Fitfarmer pozbył się sprzętu od nieuczciwego handlarza. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przeznaczyła w latach dwa tysiące szesnastym dwadzieścia trzy na reklamy w mediach cztery miliony siedemset tysięcy złotych. Jak podaje Press, żadne z tych środków nie trafiły do mediów rolniczych. Fundusze kierowano głównie do stacji i tytułów wspierających ówczesny rząd oraz związanych z Kościołem katolickim. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, odpowiedzialna między innymi za unijne dopłaty do rolnictwa w Polsce, za rządów Prawa i Sprawiedliwości unikała promocji w mediach rolniczych, podaje Press. Z odpowiedzi udzielonej Grzegorzowi Jakubowskiemu, specjalizującemu się w audytach instytucji państwowych, wynika, że w dwa tysiące szesnastym roku agencja przeznaczyła czterdzieści pięć tysięcy na reklamy w Polskim Radiu. Rok później wydatki na promocję objęły również T V P, do której trafiło dodatkowe dwieście dziesięć tysięcy złotych. W dwa tysiące osiemnastym roku Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przeznaczyła na reklamy w T V P osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, a blisko dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy trafiło do Fundacji Lux Veritatis, nadawcy telewizji Trwam. Polskie Radio otrzymało w ramach budżetu reklamowego nieco ponad sto cztery tysiące złotych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku agencja wydała osiemdziesiąt tysięcy złotych na reklamy w telewizji Republika, a Gazeta Polska otrzymała z tego tytułu pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Tygodniki Niedziela i Gość Niedzielny razem otrzymały blisko sto tysięcy złotych, natomiast Polskie Radio i telewizja łącznie niemal siedemset tysięcy złotych. W dwa tysiące dwudziestym roku spółka Audytorium siedemnaście, zrzeszająca regionalne rozgłośnie Polskiego Radia, otrzymała sto dwadzieścia trzy tysiące z tytułu emisji reklam agencji. Środki trafiły także między innymi do Katolickiego Radia Zamość oraz Polskiego Radia. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Polskie Radio otrzymało sto dwadzieścia tysięcy złotych za emisję reklam, a katolicka grupa wydawnicza Cemspes Media Group, prowadząca Radio Nadzieja Diecezji Łomżyńskiej, tygodnik Głos Katolicki, otrzymała sto osiemnaście tysięcy złotych. Na reklamy w telewizji Republika przeznaczono dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych, a w Radiu Zamość prawie osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jak podaje Press, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wydatki utrzymały się na podobnym poziomie i nie zmieniły się znacząco także w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. O problemach agencji opowiedział Stefan Krajewski.
Zastaliśmy bardzo trudną sytuację, jeśli chodzi o Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. To niedziałające systemy, w związku z tym było zagrożenie wypłacenia dopłat w całości za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
I tutaj podjęliśmy działania, żeby naprawić systemy i na czas wypłacić te dopłaty. Udało się to zrobić dzięki pracy tysięcy pracowników Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w kraju, którym z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję za pracę w nadgodzinach, za pracę w soboty wolne po to, żeby wypłacić i te pieniądze nie trafiły z powrotem na konta do Brukseli. Później kolejnym wyzwaniem było przeprowadzenie sprawne i wypłacenie środków w ramach zaliczek. Tak, od szesnastego października do dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trwała wypłata zaliczek. Zaliczki były realizowane z tytułu płatności bezpośrednich z wyłączeniem ekoschematu dobrostan zwierząt, przejściowego wsparcia krajowego, a także płatności obszarowych w ramach drugiego filaru wspólnej polityki rolnej, czyli płatności O N W, płatności rolno-środowiskowo-klimatyczne, płatności ekologiczne oraz płatności zalesieniowe. W kampanii dwa tysiące dwudziestego czwartego w ramach zaliczek wypłacono ponad jedenaście miliardów sto milionów złotych. Jest to kwota wyższa o około dwa miliardy od kwoty zaliczek w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w pierwszej kolejności zaliczki trafiały do rolników z powiatów, które ucierpiały podczas wrześniowej powodzi. Około siedemdziesiąt tysięcy beneficjentów otrzymało zaliczki w kwocie około miliarda złotych. drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpoczęła wypłatę płatności końcowych. Do trzeciego lutego bieżącego roku, ogółem za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, wypłacone zostało łącznie z zaliczkami około czternaście i dwie dziesiąte miliarda złotych, co stanowi około siedemdziesiąt trzy przecinek cztery procent kwoty przewidzianej na kampanię dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z blisko dziewiętnastu i trzech miliarda złotych. Kwota wypłacona do trzeciego lutego jest wyższa około cztery miliardy złotych w porównaniu do kwoty za analogiczny czas roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co do zasady wypłata płatności za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty powinna zakończyć się do trzydziestego czerwca, jednak moim osobistym zadaniem, ale też zadaniem kierownictwa i takim celem jest to, żeby maksymalnie jak najwięcej pieniędzy popłynęło do końca marca, w, w czasie, kiedy te pieniądze są najbardziej dla rolników potrzebne, żeby kupić środki do produkcji, kupić paliwo, kupić o, oczywiście też materiał siewny, to wszystko, co jest rolnikom niezwykle potrzebne. Tu były takie też działania podjęte, żeby między innymi rozdzielić dobrostan zwierzęcy ekoschemat od pozostałych płatności, bo tam mamy czas ten, dla którego no, są, są wyliczane średniookresowy ten czas utrzymywania zwierząt. W związku z tym rozdzieliliśmy to, żeby nie blokować pozostałej części płatności. Możemy wypłacać tam, gdzie się okres referencyjny skończy później, tę część wypłacimy później, a to, co jest możliwe, ma trafiać na konta rolników. Od opowiadania, jak dobrze jest rolnikom, wcale na wsi, w rolnictwie lepiej nie będzie. Potrzeba konkretnych działań i takie są prowadzone. Płatności są dużym dla nas wyzwaniem. Polska Agencja Płatnicza jest największą agencją płatniczą w Europie, więc tych działań i tych i interwencji prowadzonych jest dużo, bo oczywiście oprócz płatności obszarowych, bezpośrednich, to też działania inwestycyjne, to, na co też rolnicy czekają i tam staramy się przyspieszyć z obsługą wniosków i te wnioski, które leżały po kilkanaście czy kilkadziesiąt miesięcy nieobsługiwane, staramy się w tej chwili obsłużyć. Na luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku planowana jest realizacja w ramach płatności obszarowych z drugiego filara w wysokości dwieście, prawie dwieście dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych. Do siódmego lutego płatności będą realizowane na kwotę czterdziestu milionów złotych. Brak jakiegokolwiek zagrożenia dla wykonania prognozy i właśnie do końca lutego chcemy tutaj jak najwięcej wypłacić też tych pieniędzy, żeby one trafiały też w taki sposób ciągły. W listopadzie poszedł największy przelew w historii jednego dnia, miliard trzysta milionów złotych w ramach płatności, dodatkowo w tych działaniach inwestycyjnych prawie półtora miliarda złotych jednego dnia zostało przelane na konta beneficjentów. To pokazuje, że ten system został naprawiony i działania zostały przyspieszone. Dziękuję bardzo.
Raport C B O S Nastroje na rynku pracy, opublikowany piątego lutego, wskazuje na niepokojące tendencje w sektorze rolniczym. Coraz większa niepewność co do przyszłości gospodarstw rolnych oraz trudności na lokalnych rynkach pracy stanowią poważne wyzwania dla branży. Aż pięćdziesiąt osiem procent rolników ocenia obecną sytuację jako złą, podczas gdy jedynie siedemnaście procent uznaje ją za dobrą, co podkreśla narastające trudności w tej grupie zawodowej.
W przeciwieństwie do nich, osoby pracujące poza sektorem rolnym częściej wyrażają pozytywne opinie. Jeszcze bardziej niepokojące są prognozy na przyszłość. Rolnicy stanowią grupę o najwyższym odsetku osób, aż trzydzieści dziewięć procent, które przewidują dalsze pogorszenie sytuacji w nadchodzącym roku. Zaledwie sześć procent ankietowanych spodziewa się poprawy, co jest najniższym wynikiem spośród wszystkich badanych grup. Niepewność co do przyszłości rolnictwa znajduje odzwierciedlenie w rosnących obawach o utratę pracy i dochodów. Prawie połowa rolników, czterdzieści osiem procent, dopuszcza możliwość bankructwa swojego gospodarstwa, co stanowi jeden z najwyższych wskaźników wśród grup zawodowych. Dla porównania wśród ogółu pracujących odsetek ten wynosi jedynie dwadzieścia dwa procent. Kolejnym istotnym problemem rolników jest sytuacja na lokalnym rynku pracy. Aż trzydzieści siedem procent mieszkańców wsi uważa, że znalezienie odpowiedniego zatrudnienia w ich miejscu zamieszkania jest bardzo trudne lub wręcz niemożliwe. To znacznie wyższy odsetek niż w miastach, gdzie dostęp do miejsc pracy jest zdecydowanie lepszy. Narastające trudności w rolnictwie oraz pesymistyczne prognozy rodzą coraz więcej pytań o skuteczność działań wspierających rolników. W obliczu rosnących kosztów produkcji, problemów z rynkami zbytu i niepewności związanej z polityką rolną Unii Europejskiej, zapewnienie odpowiedniego wsparcia dla gospodarstw staje się kluczowe dla przyszłości całego sektora. Obecne wskaźniki wskazują na głęboki kryzys w rolnictwie, a nastroje w tej grupie zawodowej należą do najgorszych na rynku pracy. Co musi się zmienić, aby rolnicy mogli z większą pewnością patrzeć w przyszłość? To pytanie wciąż pozostaje otwarte. W niemieckim Giessen planowana jest budowa ogromnego zakładu hodowli owadów, który ma stać się centrum biotechnologii owadów w regionie. Inwestycja realizowana przez bawarską firmę Entosolutions zakłada przemysłową hodowlę mączników, muchówek i karaluchów na powierzchni dziesięciu tysięcy metrów kwadratowych. Celem projektu jest zrównoważona i wielkoskalowa produkcja owadów przy szerokim wsparciu lokalnych rolników. Owady znajdą zastosowanie w wielu branżach, od kosmetyki przez przemysł motoryzacyjny i budownictwo, aż po alternatywne źródła białka w paszach i żywności. Jak podkreślają twórcy projektu, wszystkie składniki owadów będą wykorzystywane. Lipidy posłużą do produkcji wysokowydajnych środków smarnych, a szczątki owadów staną się organicznym nawozem o wyjątkowych właściwościach. Projekt realizowany jest we współpracy z naukowcami z Instytutu Fraunhofera Biologii Molekularnej i Ekologii Stosowanej i zakłada hodowlę nawet dziesięciu tysięcy ton larw owadów rocznie. Kluczową rolę w tym przedsięwzięciu mają odegrać lokalni rolnicy, którzy mogą stać się przyszłymi hodowcami owadów. Jak podkreśla Hessenschau, celem jest stworzenie gospodarki o obiegu zamkniętym, w której badania naukowe zostaną połączone z działalnością lokalnych gospodarstw rolnych.
Łączymy przemysłową produkcję z dostawcami surowców z regionu, którzy pełnią również funkcję ferm tuczu, wyjaśnia współzałożyciel Entosolutions, Andreas Köck. Zgodnie z koncepcją larwy będą hodowane w Giessen, a następnie przekazywane do gospodarstw, w których wcześniej hodowano świnie lub drób. Rolnicy przez czterdzieści dwa dni będą tuczyć owady paszą wytworzoną we własnych gospodarstwach, na przykład otrębami pszennymi, które są produktem ubocznym przemiału mąki. Po zakończeniu tego etapu owady wrócą do Giessen na dalszą obróbkę. Model zdecentralizowanego tuczu ma wiele zalet. Jak wyjaśnia Köck, indywidualna hodowla owadów na małą skalę nie jest wystarczająco opłacalna dla rolników. Natomiast przemysłowa produkcja wiąże się z wysokimi kosztami i ryzykiem infekcji wirusowych. Połączenie tych dwóch metod pozwala zminimalizować ryzyko i zwiększyć efektywność systemu. Entosolutions planuje w ciągu pięciu lat otwarcie oddziałów we wszystkich krajach związkowych Niemiec. Uroczystość wmurowania kamienia węgielnego pod zakład w Giessen zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Czesław Siekierski na łamach Polski Rolnej opowiedział o umowie Mercosur.
Umowa z Mercosur była owiana tajemnicą, a przecież to rolnicy, powiedział pan, powinni być zorientowani w meandrach tej umowy i co, co nam daje, a czego nam nie daje.
Zazwyczaj negocjacje, ważne negocjacje, no, odbywają się często trochę w ciszy takiej medialnej, bo nagłośnienie pewnych propozycji nie zawsze daje efekt, ale to były innego rodzaju negocjacje, bo to były negocjacje, które były związane z warunkami funkcjonowania sektora rolnego. Można powiedzieć, że negocjowano warunki, które przekładają się na sytuację ekonomiczną, na konkurencyjność rolnictwa europejskiego i błędem było, że były one prowadzone w takiej dużej poufności, takiej trochę tajemniczości, wiesz, w takim ukryciu i nie do końca no, były znane przyczyny, bo myślę, że argumenty, które by no, wyciągnęli rolnicy z tej dyskusji, one byłyby, by wzmacniały negocjatorów, bo, bo by pokazywały niezadowolenie, skalę niezadowolenia rolników europejskich z rozwiązań, nad którymi dyskutowali wtedy negocjatorzy z Unii Europejskiej i z krajów Mercosuru. I to się przełożyło na sytuację obecną, bo jeszcze, ale także te negocjacje, one były nawet ukrywane, jeśli chodzi o informacje, przekaz do krajów członkowskich. Stąd no, Teraz takie niezadowolenie, ale jeszcze jest kolejna przyczyna, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym, jak te negocjacje się zakończyła, ta, można powiedzieć, no, czy już były one na kończeniu, wtedy były wybory do Parlamentu Europejskiego i także wykorzystano ten taki okres, można powiedzieć, pewnej pustki funkcjonowania parlamentu, że właściwie na dwa miesiące przed wyborami parlament przestaje działać i dopiero zaczyna działać gdzieś tam w końcu sierpnia, we wrześniu. I wtedy wprowadzono pewne zmiany w tych wynegocjowanych warunkach, podwyższono kwoty, kwoty dopuszczenia towarów z krajów Mercosuru do rynku europejskiego, że dano większe e, kwoty, większe e, wielkości na, dla napływu towarów e, rolnych z krajów Ameryki Południowej, ale także obniżono cła, a więc można powiedzieć, poprawiono warunki dla tamtej strony.
A mniej więcej jakie to było podwyższenie kwot i, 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 i obniżenie ceł? Jakiego rzędu to było?
To jest, to jest trudno powiedzieć, bo my wiemy, jakie są obecnie, a nie wiemy, jakie były wtedy przed, bo one nie były do końca pokazywane przed tym podwyższeniem, jeśli chodzi o kwoty i o cła. Także, także to było działanie, można powiedzieć, dwustronne, że podwyższano kwoty i obniżano cła.
Czyli ta umowa z Mercosur miała jakichś lobbystów, lobbying mocny w Brukseli.
Czy, tak, no na pewno było duże lobby, natomiast to także była określona determinacja Komisji Europejskiej, która bardzo była zainteresowana pozyskaniem do o, zgody na, ta, na to otwarcie, które jest ważne także w innym obszarze, otwarcie dla krajów członkowskich, jeśli chodzi o obszar eksportu towarów przemysłowych, usług finansowych, ubezpieczeń w krajach Ameryki Południowej. Także tutaj to, no bo to te korzyści, one są większe, jeśli je bilansujemy całościowo dla Unii Europejskiej, tylko że one są większe nie w rolnictwie. W rolnictwie my oddajemy, a bierzemy w, w tej wymianie w przemyśle, w usługach finansowych, a więc no, Europa zyskuje, tylko nie zyskuje, nie zyskuje przemysł europejski, a nie zyskuje rolnictwo europejskie.
Fit Farmer pozbył się niedawno zakupionego sprzętu od nieuczciwego handlarza.
Może być tak, że pan nie zarobi nawet złotówki na tej manitce. Rozumiemy się. Może być tak, że będzie właśnie nawet plecy będą na tej maszynie, bo, ta, bo tak się okazało. No życie, to jest życie. To są loteria, nie?
No, no więc mówię, to jest loteria, nie? No ja, ja, ja tak samo mam. Ja chcę zwrot pieniędzy, nie chcę tej maszyny, ponieważ jest kombinowana i ja tak uważam. Nie musi pan się ze mną sprzeczać, Ła- ma, maszyna jest skorodowana, ma przygotowaną pompę. Dodatkowo moim zdaniem, ale to jest tylko moje zdanie, nie opinia, nie jest przekręcony licznik, ale nie musimy się o to kłócić, bo ja nie chcę nikogo o tym informować. Ja chcę pieniądze za moją...
Ja ci jeszcze raz mówię, że ja bym nawet chciał ci udowodnić.
Ale ja nie chcę!
Been addicted to you. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me.
Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.